Dobry wieczór, zanim zaczniemy podcast właściwie, chciałem tylko ogłosić, no tak powiedzieć po prostu na wstępie, że to jest krótsza wersja, znacznie krótsza, skrócona wersja tego podcastu. Cały odcinek macie oczywiście w opisie. I czemu jest skrócona? Ponieważ po prostu nie wyszła ciekawie, po prostu raczej, no ogólnie ten odcinek nie wyszedł za bardzo najlepiej, ale my się przy nim bardzo dobrze bawiliśmy, co jest chyba najważniejsze. I tyle. Jakby ktoś jednak się zainteresował e, tym tematem głównym tego odcinka, jest to zwykły podcast, odcinek dwudziesty, dziewięćdziesiąt procent Legends of Runeterra. Mm, więc e, przez dwie godziny jakoś e, około gadaliśmy właśnie o Runeterze. Jeśli ktoś, kogoś to interesuje, to zapraszam, link w opisie. Jeśli nie, to stwierdziłem, że też fajnie wyszedł nam ten wstęp, gdzie rozmawialiśmy sobie tak o na luzie, o wszystkim i o niczym, trochę o muzyce, trochę o życiu, trochę o jakichś tam naszych, nie wiem, anegdotach, więc stwierdziłem, że taki krótszy, ale przyjemniejszy, myślę, odcinek. Akurat zaraz święta, kiedy to wrzucam, więc mam nadzieję, że będzie to dla was taka lekka odskocznia. Miłego odsłuchu.
Jeszcze, zamknę jeszcze zaraz okno, normalnie, kurwa, ty.
Żeby ci okno nie wyleciało.
Dole.
Żeby ci ten internet nie uciekał przez okno.
Spokojnie, okno mi wyleci. Tak, internet mi... Mam nadzieję, że będzie mi uciekał przez okno.
No jak je zamkniesz, to nie będzie uciekał.
No to je zamknę.
No to je zamknij.
No to idę je zamknąć.
No to idź je zamknąć.
No to idę je zamknąć.
No to idź.
Przestań ty mi mówić. No idę.
No to idź.
Zrobione.
No i fajnie.
No i zajebiście.
Tak. Witamy słuchaczy, witamy ciebie, Kamilu, po raz dzisiaj drugi? Nie. Nie, dzisiaj nie.
Pierwszy.
<laughs> Dzisiaj po raz pierwszy ci witam.
Tak. Ja ciebie też witam.
Witam również.
Cześć.
<laughs> Znamy się? <laughs>
Właśnie, kim ty jesteś? Co ja tu robię? Gdzie jest moja rodzina?
Yy, zrobiło się trochę niezręcznie. <laughs> Dobra, nieważne, teraz tak serio. Ogółem mam...
Tak, te, teraz tak serio, no.
Ogółem mam taką, yy, zanim tak myślę, że zaczniemy, znaczy już zaczęliśmy, bo najpierw sobie zrobimy taką rozgrzewkę, takie pogaduchy, że tak powiem, to tak przy okazji wspomnę o, o tym, że mam taką propozycję sam od siebie. Co ty na to, żeby zrobić, yy, robić dwa odcinki tygodniowo, z czego będzie to tak, że ten normalny, regularny będzie trwał powiedzmy około godzinę i będziemy jeszcze robić taki odcinek w tygodniu, który będzie powiedzmy trwał tak z dwadzieścia minut.
I mean...
Mi tam to pasuje.
No to dobra. No dobra, więc umówmy się tak, że tak, żeby było mm, powiedzmy tak w miarę, jeśli nam się uda być regularnymi z powrotem, te normalne godzinne będą w soboty, a te dwudziestominuty powiedzmy w środy.
Ajt.
No, oczywiście jakoś tak godzina, myślę, dwudziesta. Także no. Yy, ogółem to sobie wyszedłem dzisiaj dotknąć trawy, bo wczoraj tego nie zrobiłem i byłem z tego powodu trochę niezadowolony.
Mhm. Mhm.
I postanowiłem sobie zrobić taki eksperyment i zamiast normalnie słuchać tej muzyki, co, której słucham zawsze, jak idę dotykać trawy, to puścić sobie lo-fi.
No. I?
Powiem ci, że jestem pozytywnie zaskoczony.
A widzisz.
Bo, pozy- bo bardzo fajnie się słucha lo-fi, jeśli tak nawet na spacerze.
Ta.
I powiem ci, puściłem sobie od pewnego... Mm, nie jest to do końca wykonawca, bardziej jest to... Jeśli chodzi o Spotify'a, to jest to jego profil. Jeśli chodzi o YouTube'a, no to ma po prostu kanał na YouTubie. To jest chyba, chyba najbardziej znany, jak nie... Jeden z bardziej znanych, jak nie najbardziej znanych, jak nie najbardziej znany, a mi się język plącze, um, twórców, jeśli chodzi o lo-fi, myślę.
Yeah.
Jest to Chill Hop Music. Ten z takim tym shopem charakterystycznym, wiesz co chodzi.
Mm, this guy.
Tak, i po prostu sobie słuchałem z playlisty, puściłem sobie playlisty Taste of Somewhere i no, bardzo fajnie się słucha.
This mofo. Mhm.
I w ogóle najbardziej mnie rozśmieszył fakt, że to jest playlista o nazwie y, Taste of Summer. Y, patrzę i dosłownie utwór, jaki mi się puścił, to Winter Chill. Totalne przeciwieństwo.
Ironic, isn't it?
A teraz patrzę i są trzy utwory z albumu Chill Hop. A nie, czekaj, to jest... Nie. Nie, to jest tylko jeden, sorry. To jest tylko jeden z Winter dwa tysiące dwudziesty jeden. No, mniejsza o to. Tak czy siak to sobie w sumie polecam. Sobie tak też spróbować, po prostu. No, polecam lo-fi.
Aight. Lo-fi jest zarąbiste.
No, dzisiaj sobie w ogóle ogarnąłem e, też swoje playlisty na Spotify'u i <clears throat> Postanowiłem, że jedną z nich jakby usunę, bo w sumie to po co mi ona jakby?
Mhm.
I tak nikt jej nie słucha, ja też jak powiedzieć za bardzo jej nie słuchałem, więc yy,
A ile ty ich tam w ogóle masz? Tych wszystkich playlist, co?
wszystkich, wszystkich?
Za dużo.
Wiem.
No.
Znaczy za dużo, no dwadzieścia siedem publicznych playlist, ale to, to jest... No ja lubię i, i no.
Tych, co masz niepublicznych. Ty po prostu wszystkie swoje playlisty w twojej, twojej bibliotece.
Nie mam niepublicznych. Aha, tych, tych zapisanych.
Tak.
Ale ja i tak ich nie słucham. One po prostu są, bo nie chce mi się ich jakby...
Why, why then?
Bo nie chce mi się jakby ich odznaczać, wiesz o co chodzi. Tak samo mam z polubionymi utworami. Mam tysiąc trzysta czterdzieści pięć polubionych utworów, a z czego i tak za bardzo nie słucham tak y, ponad tysiąca.
Right.
No nie chce mi się po prostu odznaczać co chwilę. A to mi się znudziło, to to odznaczę.
No, dobra.
Wiesz o co chodzi, nie? Więc wracając sobie usunąłem tą jedną playlistę Lo-Fi i zostawiłem tylko tą jedną.
Tak, tak.
I dzisiaj jeszcze miałem dwieście utworów, no ponad dwieście utworów chyba miałem, coś takiego. I teraz mam trzysta siedem.
O.
Trochę mi się nudziło, że tak powiem. Więc sobie po prostu przeglądałem playlisty jakieś z lo-fi, patrzyłem, dobra, to mi się podoba, wrzucam i tak ten, nie?
Mhm.
Jednocześnie sobie oglądałem streama.
<laughs> Mm.
No, a tak poza tym e, oficjalnie mam też ulubiony zespół, wyobraź sobie. Tak jak na przykład nasz pewien przyjaciel, nie wiem, tam uwielbia, po prostu jest fanem Coldraina.
O. Mhm.
To teraz ja mam też taki zespół. Jest to zespół Until I Wake.
Okej.
Yy, wyślę ci trzy utwory. Tak imo od najlepszego do... Tak, powiedzmy takie trzy utwory, które tak od tych najlepszych, które mi się najbardziej podobają, do tych mniej. I tak samo zrobię słuchaczom, że po prostu puszczę im, słuchaczom fragment yy, po tak z pięć sekund myślę każdego utworu i potem wrócimy do was, że tak powiem, nie?
Mhm. E, ten. E, pytanie, jakie to są, jaki to jest gatunek? Robi głównie ten zespół?
Metalcore.
Metal, a, okej.
Metalcore. Więc no.
What's the difference?
No metalcore jest, wydaje mi się, bardziej taki melodyjny, taki bardziej, wiesz, że yy, masz bardziej taki, że głos, że wokaliści robią taki bardziej wysoki głos, jak tak mi się wydaje bynajmniej. Czekaj.
Żeby cię nie skłamać, tak samo słuchaczy, ja sobie na szybko to sprawdzę.
Tego co słyszę, to na przykład w porównaniu do jakichś takich czerstwych metalowych zespołów, jakie ja słucham, to powiedziałbym, że e, z tego utworu, co ty mi na razie wysłałeś, to powiem ci, powiem ci tak, e, e, tak, rzeczywiście, ich wokale są na pewno, powiedziałbym, łagodniejsze, ale już jak widzę, że tu się rozkręca, już jest taki refren, to trochę, no wiesz, jest głośniej, ale wciąż nie jest taki, takie, nazwijmy to metalowe krzyczenie, tylko to jest takie bardziej, no.
Yy, Wyślę ci od razu resztę. No tak. No taki, taki growl. Znaczy, ale ten wokalista, muszę przyznać, on, on jest po prostu przegigaczadem, jeśli chodzi o śpiew i o growlowanie, bo wyobraź sobie, że on potrafi to łączyć, że jedno słowo właśnie takim wysokim śpiewaniem, następny growl, potem znowu taki śpiew, growl i tak to miesza ze sobą, miksuje. W ogóle what the fuck?
Okej.
Ja, ten, zaraz postaram się znaleźć ten moment i tutaj też słuchaczom puścić w tle i też tobie tam wyślę od bieżącego momentu. Tylko najpierw, czym jest metalcore dokładnie? Gatunek muzyki łączący w sobie elementy hardcore'u i metalu, wycho- wywo- wywodzący się w prostej linii z cross... crossover thrash. To mi za bardzo nic nie mówi, poczekaj.
Mi też.
Eee, pierworotnie był to styl pocho- mm, pochodny od hardcore'u. Eee, z biegiem lat styl ten również stał się podgatunkiem metalu poprzez pojawienie się generacji zespołów określanych tym mianem, lecz mający wyeksponowany metalowy człon ich, w ich muzyce. No. Wobec tego metalcore jest to nurt, który stanowi połączenie ciężkich riffów, prosty wy... prostoty wykonania i agresji połączonej z szybkością, który rozwija się dwutorowo jako hardcore osadzone lub z wpływami metalu oraz jako metal z wpływami hardcore. No to już trochę lepiej mi to ten... No to jest po prostu takie, no, bardziej energetyczne, bym powiedział. Takie, no.
Mhm. Tak, można było tak powiedzieć, myślę.
I teraz tak, ja sobie wejdę na YouTubie. I też jeśli chodzi o ten pierwszy utwór, który ci wysłałem, to też y, słuchaczom puszczę w tle.
Tak.
Um, Inside My Head, przez który w ogóle ogółem poznałem ten zespół.
Mhm.
Moment. Wiesz, jak często masz coś takiego, że w utworach takich tam masz ten jeden twój ulubiony moment, który zawsze masz takie, no wiesz, nie?
No tak, powiedzmy, że, powiedzmy, że wiem, o co ci chodzi.
Wiesz, co mi chodzi. To w tym utworze też mam pewien taki moment, już go puszczam. I co ciekawe, z tego co tutaj widzę, jak wiesz, jak masz od jakiegoś czasu na YouTubie to, że pokazuje ci, jak najeżdżasz na ten pasek przewijania, ma, możesz sobie zobaczyć naj, najczęściej yy, powtarzanych odtworzeń, nie?
Mhm. Mhm.
To widzę, że nie tylko to jest mój ulubiony moment, bo widzę, że właśnie w tym miejscu też jest ten, ten yy, znacznik, że jest najwięcej odtwarzanych, powtarzanych odtworzeń w tym miejscu. I po prostu ten krzyk i ta nagle, ten taki krzyk potężny i, i nagle po prostu ta perkusja i gitara, to jest, o, to jest takie dobre. A jeśli chodzi o to mieszanie właśnie takiego growlowania ze śpiewaniem, to spróbuję to znaleźć szybko.
Yeah, I guess. Good.
Mam tu jeden taki krótki fragment, który to ten, tutaj wysyłam ci to.
Znaczy wiesz, to nie jest na pewno coś w moim guście, przynajmniej.
No tak, wiem.
Ale sounds nice, I guess.
Ale technicznie jest to zrobione świetnie i przede wszystkim to, jak on i śpiewa, i growluje, to widać, że to jest naprawdę... Robi to już od, że tak powiem, od lat. Żeby tak umieć, to naprawdę trzeba, trzeba mieć głos. Więc no. Tymczasem co u ciebie? Czy masz coś, co byś chciał, nie wiem, przekazać?
Um,
Może?
no, co mam do przekazania? Patrz, dzisiaj pojechałem w końcu do banku i w końcu sobie zamówiłem w końcu sobie zamówiłem modele, na które, no, no, które im przyjdą około piątek.
Modele? No oczywiście. W ten piątek?
Tak, w ten piątek, bo na sobotę jestem, w sobotę robię, wiesz co.
Czyli w sobotę... Ta, czyli... Ta, czyli w sobotę, no to najwyżej może też wpadnę, może coś się ten... Może nam się uda w końcu zrobić e, twoje orki na, na Kiss.
E, to nie jest jeszcze coś, co do końca planuję, ale jasne, można spróbować pomalować parę orków na Kiss. Może akurat, czekaj, tam będzie...
Czekaj, będą orki?
To co?
Będą teraz orki? Ten, że w piątek ci przyjdą?
Tylko to nie jest Killrig. Ale ta, orki.
Hmm, to można spróbować.
To jest Combat, typie, to jest Combat Patrol. Tam mam dwie jednostki. Yy, niestety to są nowe boyzy, więc niektóre są wyposażone w shoota, a nie wszystkie są chopa i sluga.
Jeśli chcesz.
Tam były jeszcze trzy defkoptery
Helikopter, helikopter.
i... <laughs> Dokładnie. I jeszcze były Deff Dreads i Warboss w Mega Armorze, ale ja tego Warbossa zostawiam i jak sobie kupię pudełko nobów, to przebuduję Warbossa na Big Mecha w Mega Armorze.
Noob. Można i tak.
To...
Widać, że masz dobrze rozplanowane to.
Tak, bardzo często o tym myślę.
No nie dziwię się, w sumie ja mam podobnie. Jeśli chociażby, nie wiem, przykładowo z montowaniem, nie wiem, no dobra, teraz sobie nagram to, ale najpierw sobie zmontuję to i tak dalej, nie wiesz co chodzi.
Mhm. Jak mamy Kiss...
No to ja tak samo, ja tak samo dzisiaj chociażby miałem z tym, że miałem, chociaż plany mi się trochę zmieniły, miałem sobie nagrać pewien odcinek z nowej serii, ale to już mogę na spokojnie powiedzieć, bo to zanim wrzucimy ten podcast, to to już na pewno będzie. Mianowicie wracam do grania w Dead by Daylight i więc no będzie też z tego seria.
O.
Znaczy już jest, jak tego słuchacie.
Hmm. Dobra, teraz jak widzę, to z tego co rozumiem, oni mają całe twarze pomalowane na biało i z czarnymi jakimiś, nazwijmy to, detalami.
No to akurat można by było zrobić jak Kiss, bo oni też mają jakby białe twarze i tam jakieś te, jeśli dobrze pamiętam, nie?
Co? Moje orki są zielone.
Ale mówisz o jakichś białych twarzach, które tam mają...
Że mam na myśli teraz Kiss.
A, no, no to ja to... <laughs> Ruch, dobra, nieważne.
Ja po prostu teraz mówię, teraz tak patrzę na nich i myślę, jakby można było ich przemalować jako orków.
Myślałem, że to mówisz o modelach.
W sensie powiedzieć tak, najlepiej to by było to myślę przemalować na tak może właśnie y, twarzach orków, które krzyczą. Lub mają po prostu otwartą buzię.
No tak, to prawda.
Wtedy myślę, to by najlepiej wyglądało.
No tak.
Jakby, się, jakby taki ork jeszcze właśnie miał tego, jak jeszcze miał, wiesz... Przestań.
No co? Pasowuję się do tematu, nie wiem, o co ci chodzi. A tak poza tym mam dzisiaj bardzo dobry dzień.
Aj, aj. No, widzę właśnie.
No.
Hmm.
Więc tak. A coś, coś z muzyką może coś ten, może ten...
Tak, o, wyobraź sobie. Um, względem muzyki powiem ci, że ostatnio chyba... Chyba nic nowego, ta.
A filmy jakieś?
Od kiedy ostatnio to robiliśmy też nic nowego, tak samo.
Czy mi tak samo, wiesz.
Gry?
U, ja to, ja to rzadko w te rzeczy patrzę.
Gry?
Co, co mam mówić o grach?
Nie wiem. W sensie, bo mimo tego, że to jest i tak odcinek typu sto procent o czymś, no to jednak...
Można o czymś innym wspomnieć, tak.
No czemu nie? Tak na początek, na rozgrzeweczkę, nie?
Szczerze? Znaczy, wiesz, i tak, i tak. Nie mam zbytnio jakiej grze wspomnieć, poza tą teoretycznie, jakiej będziemy, w jaką, o jakiej będziemy głównie rozmawiać, ale... E, no.
No, no w sumie to racja, to fakt.
No. O, w ogóle właśnie widziałeś. E, te rewile, jakie mamy teraz w Runeterze, co nie?
To nie pomyślałem o tym. Tak.
Jak wczoraj, wczoraj obliczyłem, rewile wychodzą plus minus co trzy dni,
Mm, no, w sumie tak.
a expansion wychodzi trzydziestego pierwszego. Czy tam pierwszego. Więc do tego czasu powinniśmy mieć teoretycznie trzy rewile.
Mhm. No, no.
Więc to powinien być jedno z tych większych y, expansions, a nie takie małe.
Mm.
Więc teraz ci, którzy wierzą, że wyjdzie Aatrox, <laughs> dawajcie.
Albo Varus.
Walić Varusa, Aatrox lepszy.
Nie, Varus też jest. Varus też może być git.
Nie.
Imo.
E, Varus. Darkin i dwóch gości.
Dobra. Vel'Koz i koniec kropka.
Weź, nawet, nawet, Atro, weź, nawet Aatrox się wyśmiewa z Varusa.
E, walić. Ale Vel'Koz.
A Vel'Koz though, on był w sumie fajnym dodatkiem. Jakbyśmy w sumie do, do, w końcu właśnie kolejnego Void Championa do Lora.
Ej, w ogóle imagine takie też propos trochę lore, tylko że lore lore, nie że lore gry, to będziemy musieli jakoś odróżniać.
Aha.
E, taki, nie wiem, masz takiego, no tak, masz takiego, nie wiem, tam załóżmy Nasusa, który jest wyniesiony, jest taki tam potężny.
Fabuły. Po prostu.
Dobra, może Nasus, w sumie nie, Nasus to kiepski przykład. Hmm.
Bo on się stakuje w nieskończoność. Jak on e, wychodzi na trzeci level, ma ponad dwadzieścia statystyki?
Nie, nie chodzi mi o to, nie chodzi mi o to, chodzi mi o lore, nie o grę.
A, okej.
Yy, może inaczej. Podaj mi jakąś taką naprawdę potężną postać.
Aatrox, Mordekaiser, Aurelion Sol.
O, no, no na przykład załóżmy, że masz takie postaci, którzy mają takie o, patrzcie, jaki jestem potężny i w ogóle, albo nie, inaczej, wiem. Viego, który, poczekaj, który tam chce zniszczyć Runeterę, że taki, bo taki jestem potężny, mam całą armię i w ogóle.
Jeśli pamiętam, on nie chciał chyba zniszczyć Runeterry.
No dobra, ale wiesz, o co chodzi i
No tak.
tymczasem Bard. No siema.
<laughs> Sup, how you doing, nigga?
<laughs> Siema, to ja i moja armia impów.
Nipów.
Nipów znaczy, sorry.
Mipów, mipów, right.
Nip, nip.
Mip, mip, mip.
I pot, potrafię, mogę, mogę sobie ciebie zamienić dosłownie pstryknięciem palca w takiego mipa. I z powrotem zamienić w człowieka, jak chcesz.
No, Bard jest taką właśnie potężną postacią.
Tak. Takie e, dosłownie, te, nie wiem, e, tam ludzie na Runeterze, nie? E, Jest jakaś tam, nie wiem, pustka się pojawiła, jest jakaś jest jakaś dziura czasoprzestrzenna czy coś i takie tylko ludzie na Runeterze, o nie, co my zrobimy, jesteśmy zgubieni.
Everybody gangsta till Bard comes.
Tymczasem Bard, e, bez problemu.
Po prostu zią.
<laughs> Dosłownie robi tak zią łapą i o, <laughs> dokładnie.
Problem? Jaki problem? Nie widzę problemu.
<laughs> No.
Bard do be like that. Ale zauważ też na przykład właśnie jak była sytuacja z Viego, to Barda w ogóle nie wzięli pod uwagę.
Ale nie, szczerze,
Niestety w evencie według klienta tak samo to się skończyło. Nawet nie wzięli Barda, nie wzięli Maokaja.
z tego co słyszałem, z tego co słyszałem, z tego co słyszałem, to właśnie jak było, że tam e, było coś w stylu, że e, takie nawiązanie właśnie do Barda, e, że niby on ma e, właśnie tą, te, jak to było, ten event z Viego, Boże, e, zrujnowanie ma jakby to mm, zwalczyć, czy coś, rujnacja, bo wiesz, bo impy.
A nawet jeśli go wzięli, to gówno trochę. Ruinacja. No.
<laughs> Nipy.
Zamiast ny powinieneś mówić my, ale dobra.
Nipy, o.
Close enough, no.
Kurde, myli mi się ok.
A spokojnie.
Przyzwyczajenie i mówię impy.
Ja dalej nie rozumiem, czemu w Doomie impy przetłumaczyli na diabliki, a w Hearthstone'ie yy, impy przetłumaczyli na chochliki.
Bo to polskie tłumaczenie, czego się spodziewasz. Ale dobra, przejdźmy na właściwy temat już może.
But like, they could be consistent. Dobra, no.
Bo to miało być sto procent o lore, a już jest już dwudziesta minuta nagrywek, a my dalej gadamy o czym innym. Znaczy, prawie o czym innym.
I przez lore mamy oczywiście na myśli Legends of Runeterra.
Grę.
Tak.
Nie fabułę.
Dokładnie.
E, więc, czym jest tak właściwie gla- ta gra lore? Dla tych, co być może nie wiedzą albo może kojarzą, ale tak y, dokładnie nie wiedzą, o co chodzi, nie?
Więc tak, jeśli ktoś by kojarzył chociaż tak, e, Hearthstone'a, Yu-Gi-Oh!, e, Magic the Gathering, e, tego typu karcianki, to lore jest czymś tego typu.
Tylko że wiadomo, w lore mamy parę swoich rzeczy i tam, no jak to każde karcianki różnią się od siebie w pewnym stopniu.
Przede wszystkim, przede wszystkim masz strasznie dużo jakby do wyboru, jeśli chodzi o tam, nie wiem, jakieś kombinacje. Można też robić swoje własne talie, co w sumie głównie na tym polega. Jest coś...
Tak, ale na przykład masz problemy z niektórymi kartami, na przykład czy bohaterami, co powoduje, że oni nie są aż tak flexible, co nie? Na przykład dobrym przykładem jest Nocturne.
No to jest słabe. Niestety.
Resztę odcinka znajdziecie na Spotify. Link w opisie. A teraz życzę wam miłego dnia, nocy, w zależności kiedy tego słuchacie, jeśli nie interesuje was dalsza część.